Cześć widzowie, to jest pierwszy film na tym kanale. To jest taka jakby zapowiedź krótka. Nie wiem, czy będzie wam przeszkadzać, że jem pierniki. No, ten kanał będzie tak głównie od takich świątecznych rzeczy. I wpadajcie do mojej siostry na kanał. Ona się nazywa Koraliki i inne rzeczy.
Siema. Ała. I inne rzeczy. O. Siema. Będzie się pierniki, idę po jednego.
Miałem inny kanał, ale mi się zbanował. No i co mogę powiedzieć?
Siemano. O, mój pierniczek. A to jest dla ciebie.
No. Na pewno pierwszego grudnia. No na pewno w grudniu będzie daily.
Pytanko. Do tego. Do tego.
Nie wiem. No.
No walisz mi życie za chwilę, debilu.
Nie wyzywaj.
No, no nie będzie tego.
Hmm. No będzie ze strojeniem choinki w grudniu. Będziemy stroić mój pokój.
Chciałam nagrywać teraz mój film, tylko nie mogę kupić rzeczy znaleźć.
Ona takie odklejki od świata ma. No. Będzie na pewno się pojawiła jakaś bitwa na śnieżki. Będziemy lepić bałwana. I na pewno będziemy jeździć na sankach. A nawet zrobię rampę.
Mama coś do ciebie pisała, czemu nie przekazujesz?
Ojej.
Nie wiem, bo tu masz ten telefon.
No. Dzisiaj piekłem pierniki, jutro będę piekł domek. I ozdabiał resztę pierników. Chyba jutro będę piekł domek, nie obiecuję. Ale na pewno jutro będzie filmik z...
Nie ma nic.
Co?
Nie ma nic.
Pierników czy koralików twoich?
Hmm. To wpadajcie do mojej siostry na kanał.
No, który chciałam nagrywać tylko.
A coś miałem mówić. Yy, w zimę, no, jak będziemy jeździć na sankach, to na pewno zbudujemy jakąś rampę.
Mogę?
Nie wiem, czy to mówiłem.
Ale ja mam elegancję.
I no tak.
A kogo?
Mm. Jutro jak wrócę ze szkoły,
Mhm.
to na pewno będę
No.
ym, sprzątał w pokoju.
Mhm.
Ym, na tym kanale też będą jakieś rysunki świąteczne. Chwila. No, y, teraz ogólnie jestem u siostry w pokoju.
Bo ja nie mam swojego.
Nie, po prostu ym, trzeba naprawić szafę.
Ma zostawione.
I chciałbym wam pokazać moje rysunki. Jak coś, to brzydko rysuję. Jakbyście mogli, to nie hejtujcie, nie hejtujcie. Tutaj dwa pierwsze rysunki.
Polskie.
Ten był zrobiony na religii w szkole, a ten na polskim, jak mi się nudziło.
Wszyscy zakusy. Im się udało.
I jeszcze mam tutaj jeden, który
Zagrabili Polskę całą.
zacząłem na polskim robić i na religii nie, nie, nie zdążyłem skończyć. I następny rysunek to nie wiem, co to będzie. Wpadajcie też do mnie na TikToka. Ania Kuba Dziczek.
Ja też mam swój kanał, żeby nie było, że nie.
O, a jak masz?
A nie świeczki, debilu.
O, Ania, Aneczka i świeczki.
Um, sorry.
Mm. No.
Polskę całą.
Więc my już będziemy kończyć. Pamiętajcie o subskrypcjach i łapkach w górę.
Dla mnie też dajcie.
No i dla Ani też dajcie. Ym, I co?
Jutro będę miała pierwszy film.
Piszcie komentarze, jakie rysunki zrobić.
Może.
Dzisiaj będę kończył ten o rysunek. I no dobra, no to pa.